Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w Koszarach Tradingu. Mamy poniedziałek, początek nowego tygodnia, więc zrobimy sobie podsumowanie tego, co w tym tygodniu może się wydarzyć, jak sytuacja wygląda na rynku w tej chwili oraz generalnie jakie jest moje podejście. Powiemy sobie o Bitcoinie, o altcoinach, powiemy sobie także o kwestii altcoin seasonu i o tym, w jaki sposób ja to widzę, jak postrzegam właśnie to, na co tak naprawdę wszyscy czekają cały czas. No i jak do tego w ogóle podchodzę też praktycznie. Oraz także powiemy sobie o najważniejszych danych, które będą miały miejsce właśnie w tym tygodniu, które mogą mieć wpływ na rynek kryptowalut. Zacznijmy sobie jednak tradycyjnie od Bitcoina, który w tej chwili jest na poziomie około 106 tysięcy dolarów i od wczoraj widzimy tutaj trend wzrostowy. Wybiliśmy się ponad tutaj właśnie ten kanał spadkowy, który tworzył nam się od ostatniego ATH. Tutaj właśnie spadaliśmy cały czas do poziomu około 100 tysięcy dolarów. Bardzo ładnie się tutaj właśnie od tego poziomu odbiliśmy, dobiliśmy do EMA 50, właśnie tutaj ona nas dwa razy utrzymała, no i zaczęliśmy się właśnie odbijać i w tej chwili wychodzimy właśnie ponad ten kanał spadkowy, co jest bardzo bullish dla dalszego tutaj rozwoju dla ceny. Jeżeli chodzi z kolei o Ethereum, to jesteśmy na tym bardzo kluczowym poziomie, o którym mówiłem Wam już wielokrotnie. Wróciliśmy znowu na niego po tym spadku do około 2390, czyli poziom 2500, tak, który jest tutaj kluczowy, żeby go utrzymać, aby móc myśleć o tym, żeby atakować te poziomy wyżej, czyli najpierw 2730, który jest cały czas tym takim silnym oporem, którego nie udało się tutaj przebić już kilkukrotnie w ostatnich tygodniach, no i później ewentualny właśnie atak na 3000 z tego miejsca. Myślę, że prędzej czy później tak to właśnie się tutaj rozegra, czyli najpierw przebijemy ten poziom 2730, tutaj ewentualnie jakaś korekta, utrzymanie tego poziomu i dalszy gdzieś tam ruch właśnie pod tą trójkę z przodu, która niewątpliwie by się przydała, jeżeli chodzi o Ethera, ale też o cały rynek kryptowalut. Patrzę sobie w krótkim terminie, tutaj także Bitcoin wygląda dosyć ciekawie, ponieważ wczoraj stworzyło nam się tutaj dosyć fajne miejsce właśnie na otworzenie longa, co właśnie widzicie, że taki sygnał się tutaj pojawił i to było dokładnie w momencie, kiedy doszliśmy do tej tutaj linii właśnie trendu tego spadkowego, który wcześniej też pokazywałem. Wręcz idealnie właśnie się od niego odbiliśmy, tutaj pokazał się wtedy sygnał na long, no i tutaj właśnie już jakiś tam pierwszy take profit został zgarnięty i zobaczymy, czy cena będzie tutaj atakowała te kolejne poziomy, tak? Tutaj właśnie wskaźnik wyznaczył nam poziom około 190 tysięcy dolarów jako taki ostateczny profit. No więc zobaczymy, jak to dalej się tutaj właśnie rozwinie, jeżeli chodzi o taki bardziej krótki termin. Czy będziemy mieli jeszcze jakąś tutaj korektę właśnie do tego poziomu znowu, aby go przetestować, czy będziemy już teraz gdzieś tam pieli się dalej do góry, to pokażą na pewno nam kolejne dni. Generalnie jeżeli chodzi właśnie o ten czas do środy teraz, to on może być taki dosyć zmienny i możemy widzieć jakiś też derisk na rynku, ponieważ w środę czekają nas dane odnośnie inflacji CPI, które są oczywiście jednymi z bardziej kluczowych, jeżeli chodzi o taki ogólny sentyment na rynku, które pokazują właśnie, jak wygląda inflacja w USA, która jest gdzieś tam oczkiem w głowie Fedu. No a to będzie miało też przełożenie właśnie na chociażby decyzje w sprawie stóp procentowych, w sprawie zakończenia QT, Startu QE i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno środa jest takim dniem, który będzie trzeba obserwować pod tym kątem. No i właśnie często bywa też tak po prostu, że przed tym wydarzeniem widzimy właśnie na rynku jakieś deriskowanie się. Zobaczymy, czy będzie wyglądało to także w tej chwili. Później oczywiście w czwartek mamy dane odnośnie inflacji PPI, więc standardowa gdzieś tam procedura. No a dzisiaj ma dojść także do ważnego wydarzenia, w którym będzie rozmowa Donalda Trumpa z prezydentem Chin odnośnie kwestii taryf, odnośnie generalnie sytuacji między nimi, więc zobaczymy, co także dowiemy się w tej sprawie, czy w ogóle do tego dojdzie, czy też do tego nie dojdzie, ale na pewno jeżeli pojawią się jakieś pozytywne informacje na ten temat, to również rynek może na to zareagować, więc również na pewno warto to obserwować dzisiaj. No i klasycznie, jak to bywa w każdy poniedziałek, również kluczowe będzie to, jak otworzą nam się rynki w USA, które w tej chwili są w bardzo dobrej kondycji, ponieważ S&P jest tak naprawdę gdzieś tam o włos od osiągnięcia nowego all-time high z gdzieś tam właśnie lutego tego roku, więc po tym dumpie, który miał miejsce na przestrzeni ostatnich miesięcy, no to widzimy, że potrzebowaliśmy około właśnie 2 miesięcy, żeby z tego dołka dobić praktycznie na nowe ATH, więc jest to na pewno gdzieś tam dobry wskaźnik, jeżeli chodzi o dalszy ruch tej ceny. No i na pewno będzie miało też przełożenie to na dalsze wyceny na Bitcoinie, na rynku krypto, więc również tutaj trzeba obserwować to, jak dzisiaj nam się ta sesja otworzy oraz także jak będzie dalej gdzieś tam się rozwijała. Generalnie moim zdaniem ta sytuacja na Bitcoinie w tej chwili wygląda bardzo bullish, biorąc pod uwagę to, że ten ostatni zjazd, który mieliśmy, no to tutaj był takim typowym właśnie zgarnięciem liquidity z tych poziomów, gdzie tego liquidity było bardzo dużo. No i teraz przed nami właśnie gdzieś tam kolejne poziomy wyżej, tak jak pokazywałem Wam ostatnio. I tutaj teraz nad nami jest bardzo właśnie dużo płynności do zebrania, szczególnie w okolicy tutaj około 107 tysięcy dolarów. No i też myślę właśnie, że jeżeli dane z USA, które będą miały miejsce w tym tygodniu, będą także pozytywne, doszłoby do jakiegoś, powiedzmy, takiego przynajmniej na papierze pozytywnego rozstrzygnięcia między USA a Chinami, no to byłaby szansa na to, żeby właśnie te poziomy płynności gdzieś tam górne atakować. Jeżeli chodzi o samą sytuację na Bitcoinie, tak bardziej patrząc sobie długoterminowo z perspektywy całego cyklu, to tak jak pokazywałem Wam już tutaj wielokrotnie, póki co nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli mieć koniec hossy. Tak naprawdę tutaj na 30 wskaźników, które właśnie pokazują, czy szczyt został już osiągnięty w danym cyklu, czy nie. Żaden z nich nie pokazuje, żeby Bitcoin miał już tutaj właśnie ten swój szczyt osiągnąć. Patrząc sobie również na inne wskaźniki, jak chociażby MVRV, no to także widzimy, że jesteśmy na poziomach, które nie wskazują nam tego, żebyśmy mieli mieć już teraz gdzieś tam koniec hossy, porównując to sobie chociażby z właśnie gdzieś tam pikiem w zeszłej hossie, no to widzimy, że tutaj cały czas jeszcze sporo do tego miejsca brakuje, pomimo tego, że cena jest dosyć wysoko. No to pomimo tego właśnie, że Bitcoin jest powyżej 100 tysięcy dolarów, no to te wskaźniki nie pokazują wcale, żeby był on już jakoś przewartościowany, żeby był on już za bardzo wykupiony. Cały czas jest to na względnie dobrym poziomie, co moim zdaniem też jest potwierdzeniem tego, że te największe wzrosty cały czas są przed nami. Może nie największe wzrosty, ale generalnie jeszcze jakaś tam fala wzrostowa cały czas jest w zanadrzu.
Jeżeli chodzi z kolei o altcoiny, no to tutaj zacznijmy od naszych pozycji. Tak jak pisałem tutaj dzisiaj na moim Telegramie, SPX w końcu przebił ten poziom 1.20, który był takim no dosyć mocnym oporem. Jak widzicie, tutaj kilkukrotnie próbowaliśmy go przebić. Tak naprawdę dopiero za szóstym razem udało się właśnie wyjść ponad niego. No i teraz pytanie właśnie, czy uda nam się powyżej niego utrzymać, czy ta linia właśnie stanie się dla nas teraz takim wsparciem dla dalszego rozwoju ceny. Generalnie jeżeli chodzi o SPX, no to jest to cały czas projekt najlepszy w naszym portfolio, jest na plusie już około 235% i tak naprawdę robi on wynik większości tego portfolio, tak? Ponieważ też tych projektów za dużo tutaj nie mamy, no ale to właśnie pokazuje, że czasami po prostu wystarczy jeden projekt do tego, żeby zrobił on jakiś bardzo dobry wynik dla całego portfela. Więc w tej chwili tutaj kluczowe właśnie będzie to, czy uda się utrzymać nam ten tutaj poziom wsparcia. Póki co ta cena bardzo ładnie się zachowuje, tutaj tak naprawdę od tego dołka z początku maja cały czas mamy trend wzrostowy, który trwa, trwa i bardzo ładnie ta cena tutaj się utrzymuje. Bardzo ładnie też tutaj respektuje tą EMA 50, jak widzicie, wielokrotnie stanowiła ona tutaj takie wsparcie i cały czas jest właśnie respektowana. Jeżeli chodzi o inne nasze altcoiny, to tutaj TAO w końcu gdzieś tam tak zaczyna lepiej sobie radzić. Oczywiście cały czas ten projekt jest na plusie, jednak ostatnio miał on tutaj taki trochę gorszy czas, jak widzicie z tego właśnie szczytu z okolic 22 maja spadliśmy na TAO o około 25%, więc był to dosyć duży spadek. No i w tej chwili tutaj także właśnie teraz atakujemy ten także ważny poziom około 390 dolarów, który tutaj wcześniej nie udało się przebić. Tu mamy znowu drugą próbę i zobaczymy, czy uda nam się właśnie powyżej niego pozostać oraz także wrócić powyżej tą EMA 200. To na pewno byłoby pozytywne, jeżeli chodzi o dalszy kierunek tego trendu. Jeżeli chodzi z kolei o projekt Hype, on co prawda nie jest w naszym portfolio, ale także cały czas go sobie obserwuję i gdzieś tam właśnie będę starał się go też rozgrywać ewentualnie gdzieś tam na małej dźwigni. No to widzimy, że właśnie teraz jest tutaj potencjalnie dobry moment na to, żeby jakiegoś longa otworzyć z wąskim stop lossem, co też być może będę właśnie robił, ponieważ cena bardzo fajnie tutaj się zachowuje. Widzimy, że respektuje ona cały czas tą EMA 200, tutaj idealnie wręcz się od niej odbiliśmy, tutaj byliśmy także niej bardzo blisko. No i tutaj także w tej chwili EMA 50 również jest takim tutaj wsparciem, jeżeli chodzi o tą cenę. No i tutaj również wskaźnik pokazuje nam w tej chwili longa z gdzieś tam właśnie tych poziomów około 35 dolarów do około 38. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na pewno też widać teraz dużo większy ruch na tym tokenie. Gdzieś tam od wczoraj pojawia się sporo zakupów właśnie różnych whale'i, którzy ładują tutaj w ten token gdzieś tam milionowe kwoty, więc pytanie, czy nie będzie tutaj jakiegoś właśnie też większego ruchu cenowego. Ja być może sobie właśnie tego longa tutaj rozegram. Póki co jeszcze niczego nie otwierałem. Generalnie dźwignia to nie jest też gdzieś tam moja bajka, no ale tego tokena chociażby nie ma na Bybicie, na spocie, więc gdzieś tam ewentualnie mała dźwignia właśnie razy 2, razy 3 jest do rozważenia z tego miejsca, tak jak mówiłem, na pewno z jakimś wąskim stop lossem, ponieważ w tym tygodniu te dane, które będą do nas spływały, gdzieś tam informacje, które będą się pojawiały, mogą sprawić, że rynek będzie dosyć mocno się wahał, więc na pewno tutaj nie ryzykowałbym jakiegoś zagrania bez stop lossa.
Jeżeli chodzi jeszcze o inne projekty, no to Ondo tak naprawdę zachowuje się jak stablecoin. Patrząc sobie na właśnie po naszym portfolio, ponieważ cały czas jest ono gdzieś tam w okolicy tego wejścia. Jeżeli chodzi jeszcze o inne projekty, no to Bera cały czas jest w swoim świecie, cały czas gdzieś tam mocno pod wodą. Ostatni projekt, który także sobie tutaj skupowaliśmy, to był Surf, który w tej chwili jest też na delikatnym minusie. Tutaj lekko sobie do tej pozycji dołożyłem. To generalnie jest mała pozycja, tak jak mówiłem, jest ona najbardziej ryzykowna, ale po prostu chciałem mieć właśnie ekspozycję na co najmniej jeden projekt taki bardziej ryzykowny, ale generalnie corem tego portfolio są te trzy projekty, czyli właśnie SPX, TAO oraz Ondo, które, tak jak już mówię po raz chyba setny, cały czas uważam, że w tym cyklu będzie miało jeszcze swój czas, ponieważ uważam, taka jest moja teza, że trend RWA w połączeniu z stablecoinami będzie bardzo mocno się rozwijał w ciągu kolejnych miesięcy. Jeżeli chodzi z kolei o tą kwestię altcoin seasonu, tak, ponieważ na pewno to jest coś, na co większość tak naprawdę rynku czeka, tak, ponieważ no, cały czas w tym cyklu no, wiele osób uważa, że nie mieliśmy altcoin seasonu. I to jest oczywiście kwestia sporna, ponieważ moim zdaniem jakby taki altcoin season, jak chociażby widzieliśmy w poprzednich cyklach, no to już się nie wydarzy, tak? No biorąc pod uwagę chociażby same liczby, spójrzmy sobie na to, jak to wyglądało. Podczas tak naprawdę pierwszej hossy w roku 2017 rynek altcoinów wzrósł nam z poziomu około 257 milionów do około tutaj 84 miliardów, robiąc około 30 tysięcy procent zysku. I to był oczywiście największy altcoin season, który wynikał z tego po prostu, że rynek krypto był mały, więc bardzo łatwo było go tutaj wypompować. Idąc sobie dalej, kolejny cykl, rok 2021, tutaj właśnie z tego miejsca do szczytu altcoinów wzrośliśmy o około 6000%, tak? Więc to już jest jakieś 5 razy mniejszy wynik niż to miało miejsce tutaj w roku 2017. No i tutaj właśnie rośliśmy z poziomu około 8,5 miliarda do około 400 miliardów dolarów. Natomiast w tej chwili market cap altcoinów wynosi już około 250 miliardów dolarów. Więc też trzeba mieć realne oczekiwania i nie liczyć na to, że rynek tutaj altcoinów, nawet jeżeli będziemy mieli tutaj duży zjazd dominacji Bitcoina, nawet jeżeli właśnie to Ether będzie gdzieś tam outperformował Bitcoina i kapitał będzie płynął do altcoinów, no to nie zrobimy takiego wyniku całościowo na altcoinach, jak to miało miejsce właśnie w poprzednich cyklach, z uwagi właśnie na ten już duży w tej chwili market cap, tak? No jakby zrobienie z tego miejsca razy 4 daje nam już market cap altcoinów na poziomie 1 biliona dolarów. Więc uważam, że tak ogólnie te wzrosty procentowe będą na pewno mniejsze niż to miało miejsce chociażby w tamtym cyklu i to zdecydowanie. Myślę, że zrobienie takiego wyniku na poziomie razy 4, razy 5 byłoby bardzo dobrym wynikiem, jeżeli chodzi właśnie o cały rynek altcoinów. Jednak nie zgodzę się z tym, że tego altcoin sezonu nie było, ponieważ w tej chwili to się dosyć mocno zmieniło i teraz te altcoin sezony wyglądają całkiem inaczej i jakby tutaj postaram się to wytłumaczyć jak najprościej, jak ja to w tej chwili widzę. A więc większość osób, myśląc o altcoin sezonie, patrzy sobie na CoinGecko, na gdzieś tam pierwszą dziesiątkę, dwudziestkę czy nawet setkę. No i właśnie na podstawie wyników tych projektów bierze pod uwagę to, czy mam altcoin season, czy nie, ponieważ tak było właśnie w poprzednich cyklach.
Jednak trzeba wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Po pierwsze, w tej chwili na rynku jest dużo więcej osób, które właśnie robią to samo, tak? Które po prostu szukają gdzieś tam altcoinów z potencjałem, żeby po prostu zarobić jak najwięcej. I coraz więcej osób też orientuje się, że ten schemat, czyli właśnie takie szukanie gdzieś tam okazji w tym top 100, top 10 czy top 20 w takich tych topowych projektach, nie pozwoli zarobić aż tak dużo, jak to miało miejsce gdzieś tam w poprzednich cyklach, tak? Więc coraz więcej osób po prostu stara się iść głębiej i wyszukuje te projekty gdzieś tam na dalszych miejscach. I w ten sposób właśnie, dokładając do tego jeszcze fakt jakby tej manii memecoinowej, jaka miała miejsce, tego, że no coraz więcej osób jakby uczy się rynku krypto, uczy się tego, jak on działa, no i też właśnie tego, że rynek staje się taki coraz bardziej degeński, no to właśnie ten altcoin season pojawia nam się w innych miejscach, niż to miało miejsce właśnie w tamtych cyklach, tak? Czyli zamiast gdzieś tam pompować te projekty z topowych miejsc, no to pompują nam chociażby różnego rodzaju narracje. Idąc sobie od roku 2023, gdzieś tam od końca właśnie bessy, no to mieliśmy kilka takich właśnie okresów, kiedy po prostu ten altcoin season miał miejsce, ale miał on miejsce właśnie w takich tych mniejszych projektach w konkretnych niszach. Były takie właśnie cykle jak chociażby mania memecoinów, mania AI, które gdzieś tam się ze sobą wymieniały właśnie w różnych okresach. Mieliśmy także różnego rodzaju sieci nowe, które powstawały i tam właśnie było najwięcej okazji. I to postępuje cały czas, taka ostatnia gdzieś tam sytuacja, jaka właśnie miała miejsce, no to było na przykład właśnie chociażby ta mania na agentów AI, która miała miejsce początkiem tego roku, Virtualsy i tego typu projekty, które były niesamowite wyniki i tam można było naprawdę dużo zarobić. I to był taki właśnie mini altcoin season, tylko że on nie był aż tak widoczny dla osób, które powiedzmy siedzą tak bardziej ogólnie na rynku krypto. No, trzeba zdać sobie sprawę z tego po prostu, że w tej chwili rynek krypto staje się coraz trudniejszy, coraz bardziej wymagający, a więc aby znajdować te najlepsze okazje, to trzeba się bardziej wgłębić gdzieś tam właśnie w to, co się dzieje, bardziej wgłębić się w takie konkretne nisze, w trendy, które powstają i tam tych okazji szukać, ponieważ to tam właśnie będzie można zrobić najwięcej. Najlepszy przykład z gdzieś tam ostatnich tygodni to oczywiście jest KTA, tak, o której mówiłem Wam właśnie tutaj na tym poziomie mniej więcej. Mieliśmy długą konsolidację tego tokena od właśnie gdzieś tam połowy marca do tak naprawdę połowy maja. No i gdyby ktoś z Was gdzieś tam właśnie w ten projekt zainwestował w tym momencie, kiedy o tym mówiłem, no to do tego teraz wyniku, który mamy obecnie, to jest około 1000%, tak? No i to jest już jakiś wynik, który jest zbliżony do tego, czego nauczyły nas altcoin sezony w poprzednich cyklach, tak? Jakby to jest taki właśnie wynik, który możemy powiedzieć już, że no naprawdę jest wynikiem takim bardzo, bardzo dobrym i to jest coś, czego większość osób właśnie w tym rynku szuka. No i tego projektu cały czas nie ma na żadnej giełdzie, tak? On jest tylko i wyłącznie na DEXach, stricte właśnie na Base.
Więc jakby, żeby ten projekt w ogóle znaleźć, żeby go kupić, no to trzeba się już bardziej zagłębić w ten rynek, trzeba już poznać jakieś konkretne narzędzia, trzeba wiedzieć, jak obsługiwać DEX-y i tak dalej, i tak dalej. Więc ten próg wejścia w właśnie te potencjalne okazje na rynku cały czas rośnie. I piję tutaj do tego po prostu, że te okazje na rynku cały czas są, ale aby je znajdować, to trzeba zagłębić się w rynek bardziej, tak? Już nie wystarczy tylko, żeby wejść w kilka altcoinów gdzieś tam z tych topowych miejsc i czekać na to, aż one będą pompowały, no bo na tym dużo osób w tym cyklu się po prostu przejechało. Oczywiście na szukaniu projektów na wczesnym etapie, szczególnie takich właśnie bardziej ryzykownych, też się wiele osób przejechało, tak? Jest to już bardziej ryzykowna gra, więc jakby też nie mówię o tym, że to jest jedyny sposób na to, żeby zarabiać i że to wszyscy muszą robić, ponieważ tam, tak jak mówię, trzeba już poświęcić więcej czasu, więcej uwagi, trzeba mieć więcej umiejętności, żeby po prostu tam kapitału też nie tracić. A więc reasumując tą taką trochę przydługą wypowiedź, jeżeli chodzi o altcoiny, uważam, że w pewnym momencie będziemy mieli taki większy właśnie rajd na altach, również w tych projektach takich większych, tak, które gdzieś tam są właśnie w tych takich topowych miejscach na CoinGecko. Jednak to nie będą jakieś spektakularne wzrosty, raczej będą to wzrosty rzędu kilkudziesięciu, czy być może w niektórych przypadkach kilkuset procent. Natomiast najlepsze okazje znajdują się właśnie w konkretnych niszach, tak, na konkretnych sieciach, gdzie akurat po prostu kapitał płynie, ponieważ na przykład w tej chwili takim altcoin seasonem, jaki mamy, jest on na sieci Base. I to się właśnie zaczęło od tokena KTA, który robiąc taki wynik, który zrobił ostatnio, czyli około te 1000 ponad procent, które można było tutaj właśnie zrobić, no to to sprawiło, że dużo osób zaczęło patrzeć się na Base, zaczęło szukać jakichś alternatyw właśnie dla tego tokena i dzięki temu właśnie w tej chwili mamy taką sytuację, że bardzo dużo dzieje się na sieci Base. Tutaj widzimy, że wolumen w ciągu ostatniej doby to jest około 733 miliony. No i prawdopodobnie to potrwa jeszcze jakiś czas, skończy się i ten kapitał zacznie szukać kolejnego miejsca, gdzie właśnie taki mini altcoin season będzie mógł powstać. Więc jeżeli ktoś z Was chce takich okazji szukać, no to trzeba właśnie głębiej szukać tego, gdzie kapitał przepływa, gdzie jest najwięcej emocji w tej chwili. No w tej chwili tych emocji właśnie najwięcej jest na Base z uwagi na to, że dużo osób ma takie FOMO, że nie weszło po prostu w KTA, że nie zrobiło na tym i tak dalej, i tak dalej. Przez to właśnie te projekty typowo na Base bardzo mocno pompują, co widzicie na przykład tutaj po tej samej liście, gdzie większość właśnie tokenów, które są tutaj na największym plusie, to są właśnie projekty na Base. Więc po prostu moim zdaniem właśnie tak to wygląda i tak dalej będzie to wyglądało, to tylko będzie postępowało dalej. Że właśnie te altcoin sezony z uwagi na to, że tego kapitału jest ograniczona ilość, a liczba osób jest coraz większa, będą coraz bardziej w takich hermetycznych miejscach, do których będzie trzeba po prostu znaleźć drogę, tak? Nie będą one aż tak oczywiste, jak to miało miejsce w tamtych cyklach, tylko będzie trzeba się bardziej wysilić. Więc jeżeli ktoś z Was chciałby właśnie w tym temacie się bardziej gdzieś tam zagłębiać, chciałby wiedzieć, co ja rozgrywam, jeżeli chodzi o takie projekty bardziej ryzykowne, to zapraszam także na mojego drugiego Telegrama, czyli Polski Degen Gems, gdzie dzielę się informacjami odnośnie właśnie takich projektów bardziej ryzykownych. Link do niego macie poniżej w opisie.
No i jeszcze na koniec mała informacja odnośnie projektu Padre, czyli właśnie bota, którego używam do tradingu, którego pewnie większość z Was także używa, ponieważ tutaj cały czas team dowozi nowe rzeczy i tutaj pojawiła się bardzo ciekawa rzecz ostatnio, związana z tym, że jeżeli ktoś z Was działa na Solanie, działacie gdzieś tam właśnie w tej sieci, dużo tradujecie, gdzieś tam duży wolumen kręcicie, to Padre w tej chwili wprowadziło coś takiego jak 35% cashback. I to działa w ten sposób, że po prostu tradując przez Padre na projektach na Solanie, otrzymujecie właśnie 35% cashbacku z waszego wolumenu. Czyli po prostu chodzi o to, że samym tradowaniem na Solanie możecie zarabiać Solany, co jest moim zdaniem bardzo ciekawą opcją dla osób, które gdzieś tam właśnie działają w tej sieci. No i to jest coś, co pierwszy raz w sumie widzę, nie widziałem tego w żadnym innym projekcie, więc moim zdaniem jest to informacja warta wspomnienia. Generalnie jeżeli chodzi o Padre, to jest to moja ulubiona platforma do tradingu, tak jak mówiłem już wielokrotnie, jest to takie najbardziej komplementarne narzędzie, które pozwala mi gdzieś tam ten trading on-chain wykonywać. Tak jeżeli ktoś z Was tego jeszcze nie używa, a chciałby, to również link macie do tego poniżej w opisie. No i to było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o ten film, więc podsumowując, czekamy w tej chwili na to, jak otworzy nam się rynek w USA, czy dzisiaj Trump będzie miał tę swoją rozmowę z Xi Jinpingiem, czy cokolwiek tam ustalą, czy nie ustalą, oraz także co tutaj wydarzy się w ciągu kolejnych dni, szczególnie właśnie do środy, kiedy będą odczyty CPI. Kolejny film zrobimy sobie już po tych odczytach, aby właśnie wiedzieć, na czym stoimy, jak to wygląda. Zrobimy sobie wtedy takie kolejne podsumowanie tego, jak to wszystko dalej może się układać. Zobaczymy też, gdzie wtedy będziemy, jeżeli chodzi o Bitcoina. Także to było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!